Fazmatorze Karaksie, szukałem cię.
Artanisie, chwała Bogom.
Twoje sploty nerwowe. Trzeba je usunąć.
To już zrobione. Jestem wolny od spaczenia Kali. Co z pozostałymi?
Ocaliłem kogo mogłem. Chodź. Musimy opuścić ten świat, póki jest czas.
Opuścić? Jak?
Włócznia Aduna nadal spoczywa pod ruinami Korsza Kal. Jej generatory są stare, ale taki fazmator jak ty będzie wiedział, jak je aktywować.
Włócznia Aduna. To, to zaszczyt, że dostaję tę szansę. Nie możemy ignorować takiego zrządzenia losu.
Istotnie. Chodź. Musimy ruszać.
Siemano, jestem Kornik, a to jest kolejna odsłona StarCrafta dwa zatytułowana Włócznia Aduna, na którą was teraz serdecznie zapraszam.
Włócznia Aduna spoczywa uśpiona pod powierzchnią serca konklawe. Zamierzałem wzbić ją w powietrze, by zapewnić zwycięstwo przeciwko Zergom. A teraz to nasza jedyna nadzieja na przetrwanie.
Artanisie, dlaczego uciekasz od własnego zbawienia?
Dlaczego uciekasz od własnego zbawienia? Selendis znalazła się pod wpływem Amona. Karaksie! Musimy aktywować włócznię Aduna.
Aktywuje się pierwsze ogniwo zasilające, ale pozostałe cztery są wyłączone przez biomasę.
Rozumiem. Nie mamy wyjścia, musimy je oczyścić. Jak wygląda nasza obrona?
Niestety jesteśmy pozbawieni zasilania, ale systemy pomocnicze włóczni Aduna mogą nam pomóc. Pozwolą nam przesyłać pylony w dowolne miejsce na polu walki. Powinniśmy jak najszybciej przesłać jeden w to miejsce. Działa fotonowe mogą ochronić nasz Nexus, hierarcho. Potrzebują tylko jednego pylona do działania. Pylon możesz przesłać z włóczni Aduna. Naciśnij przycisk Przesył pylonu na górze ekranu dowodzenia. Nasze działa będą teraz prowadzić ostrzał przeciwników. Jeśli działa zostaną uszkodzone, generator osłon przywróci ich osłony.
Linie obronne są istotnie kluczowe dla naszej ewakuacji, ale naszym priorytetem jest oczyszczenie ogniw zasilających z biomasy.
A więc zaczynajmy, dobra. Co tu mamy?
Jesteśmy jednością z cieniami.
Zanim tutaj pójdę oczyszczać tą biomasę, najpierw chętnie postawiłbym obronę, żeby później się o to nie martwić.
Możemy już transformować nasze bramy we wrota przesyłowe. To pozwoli przesyłać wojowników w dowolne miejsce zasilane przez pylon.
Spoko. To się przydało.
Zacznę już stawiać tutaj obronę. Myślę, że tutaj trzy wieżyczki i tutaj też z trzy cztery wieżyczki powiedzmy. Powinny wystarczyć jako obrona. Zobaczmy, co tu się dzieje.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Jeden za dużo. Dobra.
Zerglingi zbliżają się do naszego Nexusa. Musimy przygotować obronę.
Dobra. Jeszcze tu by się obrona przydała.
Wykrywam w pobliżu niezasilone wrota przesyłowe. Umieszczenie obok nich pylona przywróci im zasilanie i zapewni nam przewagę. Zdolność włóczni Aduna do przesyłu pylonów idealnie się do tego nada. Oczywiście zawsze możemy przyzwać pylony z pomocą próbników.
Nie no, z chęcią to postawię.
No, przy okazji zbiorę sobie minerały.
Nasze oddziały odkryły wrota przesyłowe. Teraz wystarczy jedynie zbudować pylon, aby je zasilić.
Dobra. To już będę miał wszystko, cały upgrade. Yy, może dobuduję sobie trochę więcej wrót przesyłowych.
Wrota przesyłowe aktywne. Można rozpocząć w nich wzywanie wojowników, hierarcho.
Będę miał pod czwóreczką. To jeszcze sobie dodam. <coughs> O, sorry. Sorry wielkie. Dobra.
Jestem jądrem ciemności.
Czemu nie mogę budować tropicieli? Dobra. Ja jeszcze bym postawił kilka pylonów, żeby później się o to nie martwić. Myślę, że tyle powinno wystarczyć jak na razie. Dobra. Dobudujmy trochę więcej tropicieli.
Dobra. Spróbujmy teraz przejąć to.
Drugie ogniwo zasilające jest gotowe. Macierz sensoryczna włóczni reaguje.
Nie odrzucaj przeznaczenia, Artanisie. Twój lud wreszcie odnalazł jedność.
Sensory aktywne. Chwilę. Co to takiego? Do naszego Nexusa zbliżają się pryzmaty nadprzestrzenne.
Tropiciele, wyeliminować te pryzmaty!
Na szczęście udało się. Spójrzmy o krok dalej.
Karaksie, aktywowałem kolejne wrota przesyłowe. Przygotujcie się do ich użycia.
Przy okazji jakieś małe posiłki się też przydadzą.
Zalecam ostrożność, hierarcho. Zbliżasz się do ula zergów. Będzie silnie broniony.
Dobra. To może na potem.
Kolejne stado zerglingów zbliża się do Nexusa od południa.
Dobra. Spróbuję jakoś zabić tego ultraliska, żeby nie mieć zbyt dużych strat. Dobra. Bo jakoś się udało.
Każda ręka zwraca się przeciwko wam. Nawet ziemia pod waszymi stopami nosi ziarno mojego zwycięstwa.
Wojownicy na nie! Jeszcze nas nie pokonali!
Wszyscy staną się jednością. Wszystkie konflikty ustaną.
Dobra, ja tu sobie postawię kolejny pylon, żeby dostać posiłki. Dobra. No kurde, co tu się dzieje?
Prawie skończyliśmy, hierarcho. Włócznia Aduna będzie niedługo aktywna. Zostało tylko jedno ogniwo.
Dość! Nadszedł koniec tego odwiecznego, obłędnego cyklu. Porzućcie walkę i poddajcie się zbawieniu, które niosę.
Tutaj mam ostatnie z zadania pobocznego. To jest tutaj. Się kończy. Zaraz tam się przejdę. Co tu się dzieje?
Wykorzystaj moje umiejętności.
O kurde. To już zrobiło się tak trochę cieplutko.
Zakończcie walkę. Uwolnijcie się od bólu.
Dobra. Zadanie poboczne wykonane będzie teraz.
Doskonale, hierarcho. Wszystkie porzucone wrota przesyłowe są pod naszą kontrolą.
Dobra. Zadanie poboczne wykonane będzie teraz.
Doskonale, hierarcho. Wszystkie porzucone wrota przesyłowe są pod naszą kontrolą.
Wszelkie życie jest spaczone, ułomne. Trzeba je stworzyć na nowo.
I to jest już ostatnie.
Transfer mocy zakończony. Włócznia Aduna jest gotowa do odlotu.
Plasmatorze, prześlij wszystkich pierworodnych uwolnionych od Amona na pokład. Jeśli chcemy przetrwać, musimy uciekać z tego świata.
Zgodnie z rozkazem.
I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło. Cześć!